I lecimy.
Jaja szyję chowamy, jest dobrze.
Dobrze, tam wystarczy.
Nie chować się!
Dobra, panowie. I teraz tak. Cel. Pal! Ktoś dostał. Od was ktoś dostał? Krok do przodu wystarczy.
A ja chyba nie dostałem jednak. On nagle dostał,
Nie oszukiwać! Nawet jak się nie rozbiła, to schodzimy. Uwaga! Cel! Pal! Jest, dostał!
Ja też biegę celowałem.
Dawaj, bo kolbami dobijemy. Uwaga, krok do przodu! Cel! Pal! Jest! Chłopaki, nawet jak się nie rozbije, a dostaniecie, to schodzicie. Krok do przodu! Cel! Pal!
Dostał! A, dostałem nogą. Kurna no.
Uwaga, krok do przodu! Cel! Pal!
Jest!
Jeden na jednego! Krok do przodu! Cel! Pal! O, jest!
Ty też!
<laughs> Remis!
Remis! Gramy normalnie!